A teraz powiedz mi szczerze, na którym etapie swojego życia jesteś? Czy czujesz, że coś w środku woła cię do zmiany, że już nie pasujesz do starego schematu, ale jeszcze nie wiesz, co dalej? W dzisiejszym nagraniu pokazuję pięć etapów duchowego przebudzenia i gwarantuję ci, że któryś z nich opisze dokładnie ciebie. I kiedy to zobaczysz, wszystko zacznie mieć sens. Kliknij w żółte serduszko na dole i posłuchaj pełnego nagrania. Może to będzie najważniejsze dziesięć minut twojego dnia. Pa, pa! Czekam na ciebie!